No ja tu chyba ślubu nie wezmę jednak.
I to jest Poebus, nie mylić z brzydką nazwą. Anna walczy z własną słabością, czyli z wchodzeniem do góry, tym bardziej, że ma takie buty. No nie chodzenie, raczej na górę nie nadaje się. Ale idzie dalej. Spociła się, zawsze jej było zimno, teraz przynajmniej będzie jej cieplej.
Cześć kochani. Za oknem niestety pogoda nas nie rozpieszcza. Mam wrażenie, że zaraz kogoś zdmuchnie, bo jest taki wiatr, że po prostu porażka. Mamy niby maj, a jest jak w listopadzie. Dlatego jeżeli też cierpicie na brak słońca, jak ja, zapraszam Was na oglądanie mojego kanału Małe i Duże z Blondynką. Ja zawsze jestem w miejscach, w których świeci słońce, ponieważ jestem typową słoneczną dziewczyną i uwielbiam upał, nienawidzę zimna. Także na pewno dużo słońca to coś, czego możecie się spodziewać. Zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału. Każda łapka w górę, każdy dzwoneczek to jest dla mnie kolejna motywacja do tego, żeby tworzyć, żeby coś dla Was robić. Dzięki, trzymajcie się i miłego oglądania. A u mnie właśnie dzwoni czajnik, muszę sobie zrobić kawę. Trochę się ogrzać. Dzień trzeci, jedziemy do Bracciano. Wystartowaliśmy z Termini, gdzie mieliśmy straszny problem, żeby kupić bilety, bo okazało się, że w kasach automatycznych, w automatach można płacić jedynie bilonem. No i okazało się, że my takiego nie mamy. Także pomknęliśmy do Tabekerii, no i tam kupiliśmy bilety. Nie mogę się skupić, bo widzę, jak się trzęsie kamera. W każdym razie dojechaliśmy do Piramidy, do stacji Piramida i stamtąd wzięliśmy pociąg do Bracciano za 3,60 euro. No i jedziemy sobie. Z czego słynie Bracciano? Dlaczego tu jesteśmy? Słynie ze średniowiecznego zamku i z pięknego jeziora położonego pomiędzy górami, no takimi w sumie pagórkami. Co ważne, to miasto podobno tak urzeka, że nawet Katie Holmes i Tom Cruise wzięli tutaj ślub i Eros Ramazzotti ze swoją kobietą, której imienia i nazwiska nie pamiętam.
I Sofia Loren jeszcze.
Sofia Loren też. Ale przeszliśmy się miasteczkiem i powiem szczerze, na razie mnie nie urzekło. Także zobaczymy. No ja tu chyba ślubu nie wezmę jednak. No ale dajmy mu szansę.
Weszliśmy do zamku, zapłaciliśmy za wstęp 8,50 euro. No i idziemy zwiedzać. No, ten widok napawa mnie pewną dozą optymizmu, także może jeszcze nie wszystko stracone. No to idziemy.
Andiamo.
Andiamo per castello!
Pierwsza sala, do której weszli, to był widok z okna. Sala z bardzo ładnymi stropami, plafonami, freskami. O, bóstwo Zodiak i to jest Poebus, nie mylić z brzydką nazwą. Wszystko zrobione ze złota. Złote freski na suficie. Co ciekawe, w tych pomieszczeniach mieszkał papież Sykstus IV della Rovere, z rodziny della Rovere w XV wieku, czyli na początku renesansu, kiedy uciekał przed zarazą, która wybuchła w Rzymie. Jesteśmy 40 km od Rzymu, także jechał dość pewnie, nawet jak na tamte czasy, szybko dojechał tutaj, pewnie w ciągu jednego dnia. Nie miał pociągu, myśmy jechali dzisiaj godzinę równo, ale pociąg jechał bardzo wolno.
Każda kobieta lubi się przeglądać i ja znalazłam coś dla siebie, a mianowicie lustro sprzed 700 lat. I wyglądamy tak.
Ledwo nas widać, ledwo nas widać. A lustro służyło temu, żeby dawać blask tym ścianom, jak wpadało światło. No myślę, że to światło jak wpadało, to może z samego rana, bo tutaj teraz w południe to jest dość ciemno w tym pokoju.
A to jest chyba sala di Isabella, ale nie jestem pewna, bo nie ma opisu, ale wygląda to imponująco.
I ta Izabela pewnie tu spała.
Łoże z baldachimem. Zaczyna mi się tu podobać i być może jednak wezmę tutaj ślub, bo znalazłam tu swojego rycerza, do którego zaraz podążę. No dobra, to ja tu zostaję, sorry. <laughs> Zaczynam się coraz bardziej przekonywać do tego miejsca. Raz, poznałam tutaj rycerza. Dwa, taki widok jest wart 100 milionów dolarów. I co fajne, jesteśmy tutaj na początku października, pogoda jest dosyć ładna, aczkolwiek operator przekonywał mnie, że będzie jak latem. Nie, nie jest jak latem, jest <laughs> trochę zimniej i kąpać się chyba nie będziemy, co planował operator. Natomiast fajnie, bo jesteśmy w tym zamku prawie sami. To znaczy jest jeszcze kilka osób zwiedzających, a to pozwala poczuć magię tego miejsca.
Zazwyczaj nie robię filmów w toaletach publicznych, ale tu pod zamkiem w Bracciano tak gra nam toaleta. Jazzowy standardzik. No i bardzo gustowna w środku. O, nawet Ani się podoba. Tak?
Mhm.
Dolce Vita.
Dolce Vita i pryszcze po mozzarelli.
Pozdrawiamy z publicznej toalety w Bracciano.
Nie publicznej, z pałacowej.
Pałacowej.
Doszliśmy do jeziora. Szliśmy bardzo, bardzo ostro w dół. Aż się boję, jak my tam wrócimy.
Zaraz może pokażę, skąd żeśmy szli. Od zamku. A zamek jest tam. A teraz Ania pokaże, jak wchodzi do jeziora w Bracciano. Lago di Bracciano.
No właśnie chyba nie.
Aniu? Pachnie rybami, jakbyśmy byli nad morzem.
Tak, czuć, jakbyśmy byli nad morzem.
Troszkę farfocli na dole. Fale też trochę jak nad morzem.
Ale generalnie no nic się nie kąpię i ja się jeszcze obawiam, że nie wypiję tutaj cappuccino. <laughs> Bo wygląda, jakby wszystko było pozamykane, ale mam nadzieję, że się mylę.
Jak będzie zamknięte, to wrócimy do miasta.
Pod tą górę.
Pod górę. Adaś chciał pójść lepszą drogą. No i wymyślił inną. Niezachęcająca, powiem szczerze. I nie wiemy, czy dobrze się skończy. Czy nie zamkniemy, czy nie zobaczymy w końcu ulica zamknięta. Anna walczy z własną słabością, czyli z wchodzeniem do góry. Tym bardziej, że ma takie buty. No nie chodzenie, raczej na górę nie nadaje się. Ale idzie dalej. Spociła się, zawsze jej było zimno, teraz przynajmniej będzie jej cieplej. I idziemy dalej. Do góry. Nie wiem, co będzie dalej. Oby było dobrze. Pozdrawiamy. Tak Anna wchodzi. To miała być ostatnia jej prosta. Już jesteśmy na górze.
Jest już wieczór, my po pizzy przejedzeni na maksa. Z Bracciano pojechaliśmy do Lido di Ostia na plażę. Taka ciekawostka, można tam dojechać pociągiem z metra Piramida za euro 50, czyli kupuje się taki regularny bilecik i nim jedziecie do końca nad morze, na plażę. No a my jesteśmy już w naszym pokoiku, mieszkamy niedaleko Termini.
No w ogóle właśnie mamy wspaniałą właścicielkę, która niestety sprzedaje to mieszkanie, bo musi mieć pieniądze na leczenie swojego męża i wyjeżdża z nim do Stanów. Także taka trochę smutna historia, a pani bardzo się stara, ładnie powiesiła nasze rzeczy, codziennie dostajemy owoce do pokoju, wodę, także bardzo miło. A płacimy, ile płacimy za noc? Za 5 nocy zapłaciliśmy
Chyba 60 euro za noc jest, bo za 5 nocy jest 300. Czyli chyba 60, no 60 euro. Czyli 3.
60 euro, no czyli 30 za osobę, także naprawdę nie jest to wygórowana cena. I jest naprawdę, pani się bardzo stara, no a tylko szkoda, że niestety już tego hoteliku nie będzie. No. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Ja z kolei zrobiłam sobie w trakcie emisji kawkę z czekoladą. Trochę się rozgrzeję. Powiem Wam tylko, że ta historia z hotelem i naszą właścicielką okazała się nieco bardziej skomplikowana. Niestety pozory mylą. Ale tego nie powiem Wam jeszcze teraz, bo muszę Was zachęcić do obejrzenia kolejnych odcinków, a w kolejnych odcinkach zobaczycie, jaka afera z tego wszystkiego wynikła. A moje pryszcze po mozzarelli nie były wcale pryszczami po mozzarelli. Do zobaczenia, kochani. I raz jeszcze zapraszam do subskrypcji i kciuków w górę. Do zobaczenia.